No ale mamy problem, porobiło się troszeczkę, nieciekawie się tam tutaj porobiło, bo i jedziemy do wyjątkowego miejsca, powiedziałbym przerażającego dla tych, którzy, zwłaszcza dla tych, którzy mają lęk wysokości. Widziałem filmiki, że ludzie tam panikują. Podejrzana sprawa, dziwnie to tutaj wygląda, nie wiem, o co chodzi, ale wybrać się na taką ekstremalną wędrówkę. No i tutaj już pojawiły się łańcuchy, bo jest naprawdę niebezpiecznie.
Tak, już dawno się nie zaskoczyłam tak pozytywnie jakimś krajem. Tanie noclegi, tani transport, tanie jedzenie. Jedzenie.
Tu mamy ogromną jaskinię. Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z wami po raz kolejny z Chin. Właśnie czekamy na taksówkę i jedziemy do wyjątkowego miejsca, powiedziałbym nawet, że przerażającego dla tych, którzy, zwłaszcza dla tych, którzy mają lęk wysokości. To tak jak ja na przykład. Ale to jest atrakcja taka, którą trzeba odwiedzić, trzeba z niej skorzystać, bo to jest wyjątkowa okazja. Także za sekundę przyjeżdża nasz kierowca taksówki i ruszamy w drogę. Didi? Dotarliśmy na miejsce i powiem tak. Podejrzana sprawa, dziwnie to tutaj wygląda, nie wiem, o co chodzi, ale niczego tutaj nie ma, wszystko pozamykane, nawet nie ma ludzi, ale idziemy do okienka z punktem informacyjnym, to znaczy do punktu informacyjnego i zaraz dowiemy się, o co tutaj chodzi i czy możemy dzisiaj skorzystać z tej atrakcji. Bo nie ukrywam, że bardzo chcielibyśmy, zwłaszcza że przyjechaliśmy tutaj taksówką, zapłaciliśmy prawie pięćdziesiąt złotych, więc no jak już jesteśmy, no to fajnie byłoby się przejść tym szklanym mostem, bo to będzie właśnie dzisiejszą atrakcją. Szklany most nad ogromnym kanionem. Trochę przerażająca atrakcja, nie ukrywam, sam mam trochę lęk wysokości, widziałem filmiki, że ludzie tam panikują, ale zobaczymy, jak to będzie. Kupiliśmy już bilety, wygląda na to, że atrakcja jest otwarta, także świetnie. Zapłaciliśmy po sto siedemdziesiąt osiem juanów za osobę i już kierujemy się na most, na szklany, ogromny most. A dokładnie tak on wygląda. I my będziemy nim szli na drugą stronę kanionu. Po zakupie biletów po prostu skanuje się paszport na takich przejściach. Nieraz jest też skanowana twarz, jeżeli została ona wcześniej pobrana gdzieś tam do bazy, także nie trzeba żadnych tam świstków nosić, które lubią się po prostu zgubić. A my się zbliżamy do mostu, ja już go widzę. Hello, forty-four. Thank you. Dostaliśmy tutaj takie pokrowce na buty. Dobra, to już się zbliżamy, ja już wam pokazuję, jak wygląda most z góry. O, coś takiego. Tutaj widać, że są szklane panele, ale też są takie bardziej kryte, jeżeli ktoś się trochę boi.
No i dobra, proszę Państwa, robimy pierwsze kroki, wchodzimy na most. Widać, że jest tutaj szyba nad przepaścią. Znaczy nie, tutaj jeszcze przepaści nie ma. Tutaj jeszcze jest tak nisko, bym powiedział. Widać mechanizm cały tego mostu. Tutaj się już robi wyżej. Tutaj już trzeba uważnie stawiać kroki. Ale ludzie widać, że idą i, i żyją. Normalnie. Ta atrakcja w odróżnieniu od tych z poprzedniego odcinka nie jest aż tak bardzo zatłoczona. Jest, bym powiedział, nawet tak bardzo, bardzo, bardzo spoko. I tutaj popularne są takie fotki, że oni się tutaj, o, tak jak ten ziomek się tutaj kładzie na tym i sobie siedzi nad przepaścią. A tutaj mamy cały ten kanion w pełnej okazałości. A tutaj mamy z drugiej strony też kanion. Tutaj można się na przykład na zipline zdecydować, można sobie zjechać windą na dół, no i można też się zdecydować chyba na spacer ścieżką. Ludzie sobie chodzą na luzie, tutaj mały jakiś dzieciak.
Ten most jest świetny, ale widoki z niego to w ogóle są prze, przekozackie.
No to zgadzam się.
I myślę, że Chiny, jak nie wiecie, gdzie polecieć na wakacje, e, chociaż wakacje może być tu tłoczno, ale w ogóle jak się zastanawiacie, gdzie polecieć, to polecam Chiny, jest tu przepięknie, są tanie noclegi, tani transport, tanie jedzenie, jedzenie jest w ogóle przepyszne.
I zarąbiste, to nie tylko, że tanie, bo niedobre, tanie i bardzo dobre.
Tak, y, no może trochę te atrakcje y, są droższe, ale ogólnie polecam. A jak nie wiecie, jak znaleźć tanie bilety lotnicze do Chin, to skorzystajcie z naszego e-booka. O, proszę bardzo, o tanich lotach, lo-, o tanich lotach lotniczych, o tanich biletach lotniczych. Jest to po prostu taka wiedza, że ho, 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 na pewno po przerobieniu, e, tego e-booka znajdziecie fajne bilety lotnicze. Także link do e-booka znajdziecie pod spodem.
W opisie zostawimy linka, tak.
Korzy-, korzystajcie.
Korzystajcie, kupujcie, latajcie. A my idziemy...
Tadam! I jaka reklama, nie? To trzeba...
Jaka reklama, no?
I reklama się wkradła.
No, to będzie reklama. Dobra, a my idziemy dalej tym mostem. Yy, no, siadłem sobie na tą szybę. No spoko, nie?
Nie połamała się.
Nie połamała się, co ciekawe.
Pewnie to jest taka solidna szyba, że się jej nie da zbić. Tak mi się wydaje, no.
Chyba łącznie na moście może być osiemset osób.
osiemset osób, no. Ale myślę, że nie ma, nie ma tyle. W ogóle tak nawet jestem zdziwiony, że jest dość mało ludzi.
Dzisiaj nie?
Spodziewałbym się, że wiecie, to tak bardziej gęsiego jeden za drugim ten, ale nie. Nawet można sobie taką kafelkę właśnie szklaną zająć jedną tylko dla siebie, no.
Zarezerwować dla siebie. A no i słuchajcie, jak będziecie się decydować faktycznie na Chiny, to pamiętajcie, że lepiej takie popularne atrakcje sobie zostawić na środek tygodnia. No i e, przyjeżdżać tutaj do Chin, kiedy nie ma tego wysokiego sezonu, czyli właśnie przed wakacjami.
No i tak, tak. Czy może tak maj nawet najlepiej, no.
E, tak, wtedy nie ma jeszcze tych takich tłumów. No i spodziewajcie się i tak tłumów turystów, ale y, chińskich, lokalnych, bo y, tych europejskich na pewno tutaj będzie więcej w wakacje.
Lokalnych.
I z tego co wiemy, co nam tutaj ludzie mówią, no to jest po prostu wtedy tłok nie do zniesienia.
No tak, ja nawet widziałem filmy.
Że dwie godziny w kolejce się stoi na kup- do kupienia biletu, nie?
Tak, tak, tak.
Także my już teraz, na przykład wczoraj staliśmy długo, długo czekaliśmy na to.
No myślę, że z grubo ponad godzinę wczoraj spędziliśmy na, na właśnie na czekaniu, na
Tak. A, a to było tak naprawdę z tego, co oni mówili, to szybko, nie? Że teraz to jest ciach, ciach i, i, i okej, a dla nas i tak to było długo, więc ja sobie nawet nie chcę wyobrażać, co tutaj się dzieje latem.
szybko, no.
Ale widoki mają sztosiwo, nie?
Mają, no i to jest wszystko, są góry, są jakieś, yy, no różne, najróżniejsze rzeczy, no na pewno wrócimy, bo w Chinach mają nawet piękne plaże na południu.
Te Chiny to naprawdę... Na pewno tu jeszcze wrócimy do tych Chin. No.
Może nie, teraz tam nie polecimy, bo nie mamy na to czasu, ale w przyszłym roku, może jeszcze nawet w tym roku, będziemy mieli Chiny cały czas na radarze, na pewno.
Zobaczymy. Tak, już dawno się nie zaskoczyłam tak pozytywnie jakimś krajem jak Chiny. A w ogóle nie braliśmy ich pod uwagę jakoś tak.
No.
A teraz byliśmy, nie?
No tak, w zasadzie, w zasadzie przy, yy, przyjechaliśmy tutaj tym pociągiem, bo była taka opcja, żeby po prostu z Laosu przyjechać pociągiem.
To
Mówimy, tak jest opcja, no to wskoczymy, zobaczymy, co tam ciekawego jest w tych Chinach.
w ogóle, no.
Jak nam się nie będzie podobało, to szybko stąd wy, ten, wylecimy z powrotem, wydupczymy.
W ogóle nie planowaliśmy tutaj przy, przyjechać. Wydupczymy.
Ale jest elegancko, nie? Mi to się bardzo podoba.
Tak, jest sztosiwo. No szkoda tylko, że jestem chora i mi to popsuło wyjazd, bo kilka dni musieliśmy jednak siedzieć w hotelu.
No cóż.
Tak, niestety.
Szklany most za nami, także teraz możemy zmierzać do kolejnych atrakcji, bo jest ich tutaj znacznie więcej i w późniejszych godzinach zebrało też się tutaj znacznie więcej ludzi, także polecam trochę jednak wcześniej przyjechać, żeby się później nie pchać w kolejkach.
Mamy tutaj kolejny szklany most. Ten już nie przechodzi przez cały kanion, tylko znajduje się na klifie, na ścianie klifu nad kilkusetmetrową przepaścią. Jak ktoś podróżuje sam, to tutaj w Chinach zupełną nowością są tego typu właśnie maszyny, które ustawiamy się i one po prostu robią nam zdjęcie. Tutaj zobaczcie, moja fotka. No i później można sobie takie zdjęcie tutaj zeskanować kod Q R, no i można kupić to zdjęcie. Po prostu kupić. No albo po prostu można do kogoś podejść i zapytać, przepraszam, zrobisz mi zdjęcie? No i ludzie z reguły robią. Myślę, że z tym nie ma najmniejszego problemu. Nam też ktoś. Jak byliśmy na moście, ludzie nam robili zdjęcie, my robiliśmy komuś, ale zrobiłem sobie zdjęcie tego kodu Q R, to zobaczymy, ile trzeba zapłacić za takie zdjęcie, bo tam dość spoko wyszedłem. Myślę, że, myślę, że mógłbym być zadowolony. Poza wcześniej wspomnianymi ekstremalnymi, no lekko ekstremalnymi, dla niektórych bardziej aktywnościami, można też tutaj zdecydować się na przykład na zipline, czyli zjechać z jednej strony kanionu. Milena się właśnie na to zdecydowała i zobaczcie, jak sobie elegancko jedzie. Taka atrakcja kosztuje tutaj pięćdziesiąt juanów za osobę, czyli około dwudziestu pięciu złotych. Cena bardzo spoko. Co jeszcze można tutaj zrobić? Można skoczyć na bungee. Jak ktoś już jest taki bardzo odważny, no to może skoczyć na bungee z tego szklanego oto mostu. Wysokość chyba jakieś dwieście sześćdziesiąt metrów, cena prawie trzy tysiące juanów. Dzielimy na pół, mamy około tysiąc pięćset złotych. Można też wybrać się na taką ekstremalną wędrówkę po prostu na klifach. Jest tutaj taka ścieżka Via Ferrata dokładnie. I tutaj jak ktoś szuka ekstremalnych, takich naprawdę hardkorowych wyzwań, to myślę, że tutaj będzie zadowolony. Ja akurat wybrałem sobie windę plus schody, bo ja to, ja to tam nie lubię takich tam strasznych rzeczy. Kto to widział? Akurat te wszystkie windy, w sumie dwie windy są wliczone w cenę biletu wejściowego. I ja teraz właśnie sobie idę w kolejkę i ja chyba nie mam y, swojego biletu. Dobra, już wszystko wiem. Biletem jest mój paszport.
请进。
Hello.
开园门不可用。
No ale mamy problem. Porobiło się troszeczkę. Nieciekawie się tam tutaj porobiło, bo Milena pojechała ziplinem, a ja nie mam pieniędzy, żeby kupić bilet na drugą windę. A druga winda jest płatna trzydzieści juanów, a ja tutaj nie mam hajsu. Więc muszę iść ścieżką, zamiast jechać windą. No dobra, no nic. Podobno ścieżka piękna. Ale taka, przyznam, że nie najciekawsza.
경찰 조심는 걷지 않고 걸으면 경치를 볼 수 없습니다.
Zwłaszcza z moim lękiem wysokości.
请注意台阶，观 景不
No i sobie tak idę, idę, idę już od może dziesięciu minut. Cały czas są tutaj strome schody na dół, ale pewnie mi się uda Dojść za jakieś dziesięć czy piętnaście minut, ale z drugiej strony zaoszczędziłem piętnaście złotych. A dlatego zaoszczędziłem, że ich nie miałem, bo gdybym miał, to pewnie bym zapłacił, bo umówiliśmy się, że się spotkamy na dole. No ale się nie spotkamy, no bo ja jeszcze schodzę i jeszcze będę szedł, a szedł, a szedł. Bo tutaj z całej tej wysokiej góry na sam dół muszę zejść. Tak wyglądają te schody w dalszej części. Jak widzicie, prawie czterdzieści pięć stopni w dół. No i tutaj już pojawiły się łańcuchy, bo jest naprawdę niebezpiecznie. Trzeba się trzymać, bo można zlecieć. Jeden fałszywy ruch i koniec tej podróży. Tutaj u góry mamy ten słynny szklany most, ogromny kanion, a tam wysoko widzicie takie malutkie. To są właśnie ludzie zjeżdżający na zipline, a ja mam jeszcze do przejścia mniej więcej tyle, ile tutaj trzeba, żeby zejść tam na dół. Tam gdzieś pewnie Milena będzie na mnie czekała. O jest, czeka, macha mi. Dobra, idę. Już się pewnie niecierpliwiła. Tutaj mógłbym sobie zjechać takim szklanym, no może szklanym torem, ale potrzeba na to trzydzieści juanów. A ja mam ich dokładnie zero, więc muszę lecieć na pieszo po prostu. O, chyba tutaj są schody na dół. Tutaj zobaczcie, jak sobie ludzie jadą. Fakt, że powoli, bardzo powoli, no ale może to być i tak fajna opcja. Wiadomo, pochodzić po schodach to można sobie zawsze. O, tutaj chyba ich będę mógł namierzyć z boku. O, a tak to wygląda. Jak widać, pani zadowolona. Rękawiczki, coś chyba pod tyłek i się jedzie. Cały plus tej sytuacji jest taki, że narobię mnóstwo kroków, a ostatnio i tak robię ich bardzo dużo. Mam chyba średnią dwadzieścia tysięcy dziennie. No bo dużo chodzimy tutaj po Chinach, bo dużo się dzieje ciekawego. Najróżniejsze miasta, gdzieś jakaś tam przyroda. Wczoraj ten park narodowy, dzisiaj tutaj. Także się chodzi i chodzi i chodzi. No ale ten kanion, to trzeba przyznać, że wygląda naprawdę imponująco. A druga rzecz, którą muszę przyznać, to to, rozmawialiśmy dzisiaj z Mileną o tym, że Chińczycy no potrafią zbudować takie zarąbiste rzeczy, że szok. Ta na przykład winda wczorajsza, największa na świecie, zewnętrzna winda. Tutaj całe to zagospodarowanie, myślę, że jest bardzo mało podobnych miejsc na świecie, które są tak zarąbiście zagospodarowane. Tutaj u góry jest pierwsza winda, którą ja zjechałem. Tam nie miałem już biletu, więc za tą skałą musiałem schodzić sobie o tutaj, o tutaj na dół. Tutaj jest kolejna winda albo zjazd ślizgawką. Tam też nie miałem pieniędzy, więc tutaj cały czas musiałem schodzić na dół. No i tutaj jestem już przy takim strumyku, a to oznacza, że jestem już na końcu ścieżki. Tutaj już prawie nie ma ludzi, nie ma turystów. No przyznam, że dość sporo, sporo czasu zajęło mi to zejście. No i teraz musiałbym gdzieś tutaj namierzyć sobie Milenę. No gdzieś tutaj ona była.
Ale teraz nie wiadomo, gdzie jest. No i jest tutaj. Już chyba hamburgera sobie zamówiła.
No zipline fajny, ale trwał od sekundę, to jest tak, wiesz, jak pstryk i już nie ma, ale widoki mega. E, najlepiej mi się jednak podobała ta ślizgawka, prawie sobie palca wybiłam. E, ubrali nas w takie jakieś dziwne rzeczy, szmatki, bo to na dupie się zjeżdża, nie ma żadnego, wiesz, tylko normalnie się ślizga. E, w takie fartuszki i rękawiczki i jak e, trzeba było, jak za szybko jechałam, to, to wtedy się łapałam tak mocno tego i hamowałam. No taka przygoda fajna, polecam. E, Kosztowało to pięćdziesiąt i tamto też pięćdziesiąt ich pieniążków.
Dobra, to czas powoli opuszczać to miejsce. Teraz będziemy korzystać z łodzi, która zabierze nas na koniec. Łódź odpływa po zapełnieniu albo równo co dziesięć minut. Dobra, idziemy sobie znaleźć jakieś miejsce. Najlepiej tutaj chyba z boku. Ten rejs tutaj trwał zaledwie pięć minut. Ja nie wiedziałem, że jest tutaj opcja, żeby przejść się na pieszo, bo zdecydowanie bym wolał przejść tą trasę. Bo tak zapłaciliśmy po dwadzieścia juanów za kilkuminutowy rejs, w zasadzie taki o. Powiedziałbym nawet, że kiepski rejs, bo widoczków za bardzo nie było. Zdecydowanie lepsze widoki byłyby, jakbyśmy tą ścieżkę przeszli tutaj bokiem. To by było lepiej, to już wam też polecam. Wiecie, jakiego błędu nie popełnić. A teraz już najprawdopodobniej takim wąwozem zmierzamy do wyjścia. Ja nie wiem, czy będziemy szli do końca tego wąwozu i tam normalnie będzie parking i tam będziemy mogli sobie taksówkę zamówić, czy jeszcze trzeba będzie wchodzić do góry, albo może wjeżdżać windą. To już się za chwilę okaże.
Zostały nam trzy kilometry do przejścia i myślałam, że będzie mniej, bo głodna jestem, aż mi burczy w brzuchu. Tam było K F C, tu nie ma K F C. Trzy kilometry bez jedzenia. To będzie wyzwanie.
No z pół godziny do... Nie no, z pół godziny będziemy szli.
Mm, głodna.
Jeszcze tutaj przed wyjściem z parku mamy ogromną jaskinię. Szacuję, że pewnie ma jakieś ze sto metrów, co najmniej. Tutaj mamy nawet tablicę informującą, że jest to bandycka jaskinia. A tutaj jeszcze ostatni rzut okiem na rzekę przepływającą przez wąwóz. Zobaczcie, jaki ta woda ma świetny kolor. A tutaj ostatni, nie ostatni, kolejny rzut oka na Milenę.
Też ma piękny kolor oczu.
Jak ta rzeka.
Ta woda.
Można się w nich utopić. Tutaj nawet jedną jaskinię będziemy pokonywać w drodze do wyjścia.
Zobaczcie, jakie tutaj są labirynty, a to wszystko jest ładnie oświetlone. Stalaktyty, stalagmity, czy coś tam, coś tam. Ładnie to wygląda, ładnie. No i się trochę przypomina Laos, bo tam też zwiedzaliśmy piękne jaskinie. W zasadzie jedną taką wyjątkowo świetną. Wróciliśmy już z powrotem do miasteczka. Tym razem skorzystaliśmy z autobusu, z autobusu takiego turystycznego. Chyba po dwanaście juanów za osobę zapłaciliśmy.
Za jakieś grosze tutaj wróciliśmy.
Tak. No, ogólnie bardzo fajne zwiedzanie. Myślę, że śmiało można tam cały dzień spędzić, bo atrakcji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
A mówiłeś, ile kosztują?
No tak mówiłem w międzyczasie, no jak nie, to będę uzupełniał podpisami, tak żeby każdy wiedział, ile co kosztowało, ile trzeba hajsiwa szykować na takie zwiedzanie.
No dobrze.
A teraz sobie zrobimy jeszcze taki wieczorny, krótki spacer po mieście.
Mamy już zakupy.
Zakupy, owoce tym razem, mamy banany, mamy pomarańcze, mamy jeszcze śliwki. Także tutaj się...
Dużo, dużo rzeczy, bo musimy nadrabiać, bo mało jemy w ogóle owoców i mało warzyw. Także teraz postanowiliśmy, że będziemy jeść codziennie taką fest porcję witaminową w postaci właśnie owoców.
Tak, ja sobie nawet wczoraj kupiłem sałatę, taką jeszcze jej nie zjadłem.
Jeszcze nie zjadłeś.
To będę miał na jutro, na rano.
No.
Tutaj jest już taka bardziej turystyczna część miasteczka, bo widać po prostu tych turystów, że chodzą sobie w tom i z powrotem. Takie sobie, o, stoisko street foodowe czeka na klientów. No też mamy tutaj bardzo dużo street foodowych stoisk. Widzę, że stinky tofu jest tutaj popularne. Przypominam, że to jest takie śmierdzące tofu. Wygląda jak gówno i podejrzewam, że podobnie smakuje. A tutaj mamy takie stoiska typu grill, można sobie wybrać to, co tutaj jest w tych pojemniczkach. No i pan potem ładnie na grillu to nam przyrządzi. Tutaj chłopaki szykują świeże owoce morza. No a tutaj ponownie rzeczy na grilla. Zgarniemy sobie jakiś deser taki wieczorny, to jest dobra miejscówka. Zapamiętajcie sobie tego bałwana, bo tego typu sklepy to jest sieciówka, znaczy sklepy, no bardziej takie lodziarnie z deserami, z kawą. One są na pewno w Indonezji i są też chyba w Tajlandii. I mają bardzo dobre lody. Zajebiste lody, a kosztują tutaj tylko dwa juany, czyli złotówkę. Mm. A są tak dobre, że jak Milena spróbowała, to od razu mówi, dobra, ja też chcę.
Mam i ja loda. Nie wiem, czy to dobry pomysł na bolące gardło i obsmarkany nos, ale gdzieś kiedyś słyszałam, że jak ma się anginę, to właśnie trzeba jeść lody, więc wzięłam to do siebie <laughs> i praktykuję. Zobaczymy, czy to faktycznie pomoże, czy to ściema właśnie dl- tylko dlatego, żeby osoby chore też mogły jeść lody.
Tutaj zobaczcie, jacy, nawet nie wiem jak ich opisać, ale ubrani w jakieś ludowe stroje. Mamy tu jakiś bęben, zobaczymy jaki będzie dźwięk jak coś gniotą, ale nie wiadomo co. Ja już wiem co oni gniotą. Zaraz się dowiem jak to smakuje. Pachnie jakby jakieś takie coś zbożowego.
Daj pół. Co ci ugnietli? Dobra, jak taki wafelek. Nie wiem co to, to jest chyba chałwa, przynajmniej tak smakuje. Nie?
Może.
No, ale dobre.
Ja tutaj widzę, że bardzo popularne są dania typu fried, czyli smażone, smażony makaron, smażony ryż. Tutaj sobie pani zamawia najróżniejsze dodatki, chyba się wybiera co się chce i ziomeczek wrzuca wszystko na patelnię i potem pichci. No a takie grillowane udka to ja wam polecam, bo my jedliśmy kilka razy i zawsze były świetne. A na polski żołądek nie ma nic lepszego niż ziemniaki. Tutaj też są bardzo popularne, smażone na patelni z dodatkiem na przykład pierożków, z kiełbasą.
Mimo tego, że pękam już, bo jestem tak najedzona, to zamówiłam sobie pancake'i takie, wyglądają przepysznie, widziałam jak on, ziomeczek tam je smażył, takie grubaśne. E, wzięłam sobie te z truskawką, ale jeszcze te z jagodami wyglądają też, myślę, by były dobre. Wyglądają dobrze, także no zobaczymy. No co, jak trzeba jeść, to trzeba jeść. Średnia jak barszcz. A dżem jest spleśniały. Coś nam nie pykło. No cóż, co zrobić? I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał jeszcze, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
I koniecznie dajcie znać, jak podobało wam się nasze dzisiejsze zwiedzanie i czy też zdecydowalibyście się przejść takim szklanym mostem.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.